Zobaczymy, jak się przed nami otworzy pan doktor Michał Mularczyk,
Dzień dobry, panie doktorze.
Witam serdecznie.
dietetyk bez kalorii kropka p l. Panie doktorze, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie, porozmawiamy sobie o diecie i jej wpływie na chorobę A D H D.
A D H D. To może na, na,
Na zespół.
Na zespół, przepraszam, A D H D.
to na początku wytłumaczymy, czym jest zespół A D H D, bo to jest dzisiaj bardzo popularne pojęcie na Instagramie. Masz A D H D, jakieś tam rolki i tak dalej, ale jak rozpoznać to A D H D?
Szczególnie przed wrześniem. I rozpoznanie jest, powinien postawić zespół specjalistów, bo to jak już się rozpozna jakieś zaburzenie, no to wkraczamy z leczeniem, prawda? Leczenie jest takie, no cały czas budzi wielkie kontrowersje, no bo są, jakby nie patrzeć, jak w jakiś sposób pochodne amfetaminy te leki. To, oczywiście to są dalekie krewne, nie mają takiego silnego, że tak powiem, uzależniającego działania, jak, jak amfetamina czy, czy, czy inne jej bliższe preparaty. Natomiast rozpoznanie powinno być postawione przez wielu specjalistów, tak? To może psycholog, psychiatra, ale także dietetyk, bo czy, czy jakiś człowiek od, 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 od zachowań, od, od, od oceny zachowań, bo to wszystko jest bardzo ważne, bo to nie jest tak, że mam tylko zespół, bo to jest zespół tak zwanego zaburzenia koncentracji i nad, nad, nadmierna ruchliwość, tak? Mniej więcej w, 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 tylko nie, nie, nie wiemy, co jest pierwsze. Czy mam zaburzenia koncentracji, no to jestem wściekły i się ruszam, czy może jednak y, mam nadpobudliwość ruchową, co mi zaburza koncentrację? Cały czas się na ten temat specjaliści kłócą. Natomiast rozpoznanie powinno być postawione, mówię, przez wielu, y, przez wiele osób, nie tylko przez, o, on ma A D H D, <laughs> jak to wiele mamuś potrafi postawić i dajmy, idziemy do lekarza, dajemy leki, tak?
Proszę powiedzieć, czy wpływ na rozwój tego zespołu faktycznie ma dieta? Czy my możemy dietą sprawić, że zmniejszyć ryzyko tego, że nasze dziecko, czy my nawet, no bo przecież dotyka to też dorosłych, ten zespół będziemy mieli?
To znaczy trzeba odróżnić właśnie, bo jeżeli będziemy się żywili na przykład, jeżeli damy dziecku płatki śniadaniowe do szkoły, to tam bardzo popularne, no to rozłóżmy troszkę tak biochemicznie, co to jest.
Bardzo popularne.
Tam jest tryptofan, <clears throat> czyli aminokwas, z którego, z którego powstaje w przyszłości serotonina. Ona może nie ma aż takiego wielkiego wpływu na A D H D, bo tutaj chodzi o dopaminę. To też pokrewna, powiedzmy, jakaś tam, tam, tam daleka kuzynka, ale <clears throat> serotonina podnosi nas teoretycznie, powinna podnieść, tak, nasz, nasz nastrój, ale z powodu do, do, dodanego cukru tłamsimy ten tryptofan i serotoninę, czyli dostajemy sygnał do mózgu, że przyjdzie dobrze, a nie przychodzi, a do efektorów w postaci mięśni przychodzi cukier. <clears throat> I mamy, <clears throat> coś się mózgiem mam nie tak, a energia mnie rozpiera. <clears throat> No, można to, że tak powiem, z zespołem A D H D pomylić. Czyli już możemy dziecku zaserwować na dzień dobry takie coś, tak? Szczególnie jeżeli podamy, a no większość matek niestety podaje dziecku te płatki śniadaniowe, mimo że dziecko nie jest głodne.
No bo trzeba wyjść.
Najszybciej i najprościej jest po prostu.
Tak, no bo to jest szybko. Jeżeli my chcemy dać dziecku coś, co zapewni mu z drugiej strony, żeby tego A D H D nie było. Na przykład to trzeba zrobić na przykład jajko sadzone sztuk kilka, bo tam nie będzie cukru, natomiast będzie witamina D, witamina A, będą wszystkie właśnie witaminy z grupy B, <clears throat> będzie, będą substancje, które będą zabezpieczały nas, nasz mózg przed wahaniami nastroju, a to powiedzmy, można też tak powiedzmy upraszczając powiedzieć, że to są no też, te też jakby wahnięcia spore nastroju, napędu, tak? W związku z tym to, żeby odróżnić, czy to jest rzeczywiście dietozależny zespół zaburzeń koncentracji, bo to jest naprawdę bardzo łatwo wywołać. Jeżeli podamy dietę, bo, bo jedna rzecz, za odpowiednią syntezę dopaminy, serotoniny i tych wielu przekaźników odpowiada na przykład witamina D, <clears throat> witaminy z grupy B, żelazo za utrzymanie tych wszystkich substancji u nas w głowie. Jeżeli to będzie dobrze doprowadzone, to nie będzie wahnięć, czyli człowieka, człowiek, który nie ma A D H D, nie, znaczy, lub <laughs> tych objawów, nie, to nie wystąpi. Natomiast jeżeli człowiekowi zabierzemy witaminę D, <clears throat> zabierzemy witaminy B, a podamy na przykład codziennie chleb, pięć razy dziennie, jak to niektórzy dietetycy zlecają, czyli damy dietę wysokowęglowodanową, a węglowodany ma, ciągną za sobą konieczność podawania witamin z grupy B, no to już zaburzamy produkcję dopaminy, serotoniny. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić, czyli yy, no zalecenia dietetyczne, które są takie ogólne, jest pięć posiłków, yy, nie zgadzam się z tym w ogóle. Yy, w każdym posiłku ma być yy, kluchy, mają być chleb czy coś innego. Nie zgadzam się z tym, bo w tym momencie to ciągnie za sobą konieczność podawania ogromnych ilości witamin i minerałów.
To zapytam, panie doktorze, jesteśmy w pracy, yy, mamy zdiagnozowane A D H D, trudno nam się skupić, co w pracy, w trakcie lunchu powinniśmy zjeść w takim razie.
Unikać cukru, zastanowić się, <clears throat> czy o, na przykład mamy nabiał, tak? Producenci nabiału, o matko, no właśnie zdrada.
No właśnie mam tutaj bułeczkę i to jest...
<laughs> Niby z cynamonem chyba, jeżeli dobrze no. widzę, ale co, to troszkę, tro, troszkę ratuje.
I kruszoneczka, czyli unikamy takich rarytasów.
Tutaj na przykład położyć na to kostkę masła i zjeść kostkę masła wąchając, że tak powiem, te, te rarytasy, <laughs> mniejszą krzywdę sobie zrobimy, tak? Bo to w, w maśle będziemy mieli tłuszcz, witaminę D, witaminę A, czyli coś, co będzie nam łagodziło te objawy. Jeżeli mamy mleko odtłuszczone, bierzemy, co bierzemy? Mleko odtłuszczone, zabrano witaminę D. Witamina D broni nas, nasz mózg przed różnymi sytuacjami, między innymi przed opóźnia na przykład wystąpienie objawów, albo opóźnia zaburzenie koncentracji, opóźnia wręcz demencję. A tu mówimy cały czas o zaburzeniach z, z układu nerwowego. W związku z tym, jeżeli chcemy w ogóle w pracy już jesteśmy, coś, zjedliśmy takie coś w domu <clears throat> albo płatki śniadaniowe, to już żeśmy źle, źle zaczęli i będzie trudno nas, że tak powiem, dalej ustawić. Zacznijmy sobie dzień na przykład od jaja, jaja sadzone, sztuk cztery pięć, bez chleba.
Żółtko płynne, białko ścięte. Jak ktoś do tego lubi warzywa, niech sobie zje. I w tym momencie nie ma skoków cukru, czyli nie mamy czegoś, co może napędzić nam deficyt uwagi, prawda? A, a podajemy witaminy i minerały, które będą to wszystko łagodziły. W związku z tym ja mówię, że mm, czym innym jest, bo a do czego zmierzam? Do tego, że mamy ogromną nadrozpoznawalność A D H D. Nam, rodzicom, jest łatwiej, dobra, to dzieciak nieuważny jest, <clears throat> dajmy mu leki, pójdziemy, pójdziemy do, do psychiatry, dajmy mu da leki, będzie spokój. Te leki rzeczywiście zadziałają, bo one będą trzymały stężenie dopaminy w mózgu i będzie dziecku troszkę łatwiej utrzymać.
Czy to jest pójście na łatwiznę?
Tak. No bo umówmy się, lekcje są w większości przypadków raczej nieciekawe. Pamiętam, byłem w szkole, tak? Mnie interesowała biologia, chemia, fizyka.
Wszyscy byliśmy i wszyscy mieliśmy ten obowiązek i jakoś się dało przeżyć.
<clears throat> No właśnie, i część, no to no ale dało się przeżyć, prawda? No ale były lekcje te nudne, były lekcje te mniej nudne, tak? No zależy, co, co, co człowiek, co człowiek lubi. W związku z tym O D H D wtedy nie było, na przykład jak ja byłem młody rozpoznania, ale mówili, że ty się, ty uważaj trochę na tym, no bo tutaj się jesteś w stanie skupić, a to nie. No właśnie. Ja widziałem dzieci z rozpoznanym A D H D, które potrafiły się jednak skupić na tym, co lubiły. W związku z tym już nie do końca spełniają tych wszystkich założeń. Jeżeli się poprowadzi właśnie suplementami, uzupełni się wita- yy, mikrobiotę jelitową, bo pamiętajmy, że jest połączenie mózg-jelita i te bakterie sobie z naszym mózgiem gadają. Jeżeli mamy bakterie, które będą pro, pro, promowane przez takie bułeczki, <clears throat> to niestety będziemy mieli zaburzenia produkcji neuroprzekaźników w mózgu. Jeżeli wyleczymy, jeżeli weźmiemy dobre lactobacillusy, które na przykład narinę, który wywali wszystko, albo drożdżaki na przykład, czy inne rzeczy, no to ta komunikacja jelita-mózg zaczyna się być poprawna. I jeżeli wykluczymy te wszystkie rzeczy, dlatego mówię na początku, specjalistów wielu jest potrzebnych, żeby to potwierdzić lub zanegować, to wtedy rzeczywiście mamy spowodowane na przykład czy jakieś urazy okołoporodowe, a matka piła alkohol w ciąży, był jakiś uraz, czy nurkowanie było w ciąży przez matkę. Jest niska masa urodzeniowa, jest parę takich rzeczy predysponujących do, do wystąpienia tego zespołu, ale po wykluczeniu tych wszystkich rzeczy możemy podejrzewać i rzeczywiście stosujemy dobrą suplementację, dobre, dobre żywienie, nic nie działa, okej, możemy wkroczyć z lekami, ale to jest tak naprawdę zarezerwowane do dziesięć do piętnastu procent tych ludzi, którzy dostaje te leki.
Panie doktorze, ja tak zapytam, bo ja przeżywam tę bułeczkę, bo to jest e, dobry gest naszej koleżanki redakcyjnej, e, Ani, która nam dzisiaj przyniosła.
Masz na nią, masz na nią chrapkę ewidentnie.
A jak zjemy na pół, to będziemy trochę usprawiedliwieni,
<laughs> Ale wy na pół, ja nie tykam. To znaczy trochę, znaczy no właśnie, zależy, czy macie objawy, czy nie. Nie wyglądacie raczej na takie osoby, raczej jesteście osobami skoncentrowanymi, ale cukry niosą za sobą inne różne jeszcze, że tak powiem, działania szkodliwe. W związku z tym ten cukier naprawdę to jest coś, co niszczy, niszczy naszą cywilizację.
No właśnie, panie doktorze, bo to jest któreś już nasze spotkanie w tym programie i kolejny raz y, przechodzimy do tego, że te cukry to w naszym życiu to, życiu to naprawdę powinien się pojawiać sporadycznie, najlepiej to chyba wcale.
że cukier jest zły.
Generalnie tak. W dużym skrócie, rzeczywiście, bo tyle, ile mamy w warzywach tych, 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 tych cukrów, pięć do dziesięciu procent, to jest świat i ludzie.
To nam, naprawdę nam jest więcej nie potrzeba. Dla nas, gdybym miał, gdybym miał na talerzu czysty tłuszcz, czysty, czyste białko, czy, czysty cukier i miał przetrwać jakiś czas, <clears throat> bez wahania bym czy, tu, za dobry tłuszcz chwycił, bo wiem, że na nim dość bezpiecznie jestem w stanie jakiś czas przetrwać. <clears throat> I tak jak w, ma, ma, mamy cukry generalnie złe i gorsze, zależy to powiedzmy od dawki, tak wśród tłuszczu już mamy, powiedzmy, na przykład, mamy, jeżeli mamy rafinowany tłuszcz, jeżeli na przykład olej mamy rzepakowy, <clears throat> to po prostu to jest świetna jako rozpałka, tak? Do starego dida się będzie nadawało, ale nie do buzi. Natomiast już nawet smalec będzie dużo lepszy niż olej rzepakowy, tak?
I niż cukry.
No tak, tak.
Nie, to, to w ogóle to nie, no, to nie porównuję.
A taki kotlet schabowy na smalcu to na przykład rarytas.
Panie doktorze, serdecznie, zdecydowanie.
Dziękujemy bardzo, panie doktorze.
Na zdrowie.
Serdecznie panu dziękujemy. Cukry odstawiamy, rafinowane tłuszcze odstawiamy.
A przynajmniej się staramy.
Dokładnie tak.